Witajcie widzowie, nazywam się Kamil Broniowski i od kilkunastu lat pracuję w kopalni Soli Wieliczka jako górnik, a konkretniej jako osoba dozoru górniczego. Ale dzisiaj opowiem Wam o zupełnie innym aspekcie naszej podziemnej pracy. Podobnie jak wielu moich kolegów górników, jestem również przewodnikiem po naszej głównej podziemnej trasie turystycznej i dziś opowiem Wam o pracy przewodnika. Wszystko zaczyna się w poczekalni szybu Daniłowicz, gdzie przewodnik najpierw rejestruje się w systemie, a następnie odbiera zlecenie. Szczęść Boże, cześć. Szczęść Boże. Z tym dokumentem możemy zacząć naszą pracę. Przy okazji warto wspomnieć, że po naszej podziemnej trasie turystycznej oprowadza ponad 360 przewodników i są to nie tylko górnicy, nie tylko pracownicy administracyjni kopalni, ale również pracownicy spoza kopalni, również osoby spoza kopalni. Sporą część z nich stanowią nauczyciele, ale są to także ludzie innych zawodów. Wchodzimy do przedziału schodowego szybu Daniłowicz, którym turyści schodzą na pierwszy poziom kopalni, to jest na głębokość 64 metrów. W tym celu mają do pokonania 378 schodów, co stanowi niespełna połowę całego dystansu schodowego na trasie turystycznej. Tutaj też pada pierwsze pytanie. Ile razy dziennie schodzi pan z turystami? I tak znajdujemy się już na poziomie pierwszym naszej kopalni, gdzie zaczyna się to zasadnicze zwiedzanie turystów. Tutaj turyści poznają zasady bezpieczeństwa, co jest bardzo istotne szczególnie dla tych z nich, którzy zwiedzają naszą kopalnię po raz pierwszy. A zwiedzają ją nie tylko w języku polskim, również w licznych językach obcych, zarówno tych popularnych jak angielski, niemiecki, francuski czy hiszpański, jak i w takich mniej oczywistych jak węgierski, słowacki czy nawet japoński. Grupa, którą widzicie za mną, ogląda w tej chwili jedną z interaktywnych prezentacji naszej trasy turystycznej, a to daje mi okazję, żeby zapytać przewodnika tej grupy o jeden z aspektów jego pracy. Szczęść Boże, cześć Mariusz. Ty jesteś emerytowanym górnikiem, więc masz duże doświadczenie w pracy w kopalni. Jak ono przydaje Ci się w pracy przewodnickiej?
No, jest to niesamowity handicap dla mnie, bo praktycznie każde pytanie, które pada z grupy typu technicznego, związane z górnictwem, no nie ma dla mnie żadnego problemu.
Przed chwilą spotkaliśmy jednego z najbardziej doświadczonych naszych przewodników. A czy wiecie, że najdłuższy staż przewodnicki ma przewodnik, który oprowadza tutaj już 45 lat? Najmłodszy nasz przewodnik ma 20 lat i niedawno rozpoczął swoją przygodę, a najstarszy 67.
Kaplica Świętej Kingi to też kolejne miejsce, w którym turyści mają chwilę przerwy, żeby pokontemplować to niesamowite miejsce, a my mamy kolejną okazję, żeby porozmawiać z jednym z naszych przewodników. Jest ze mną Adrian, szczęść Boże, cześć Adrian, który oprowadza w kilku językach.
Szczęść Boże, witam.
W jakich językach oprowadzasz?
Zgadza się, oprowadzam w języku polskim, angielskim, hiszpańskim oraz włoskim.
A który z nich sprawia Ci największą frajdę, w którym Ci się najprzyjemniej chodzi?
Zdecydowanie ten ostatni, bo choć jego gramatyka jest rzeczywiście dość trudna, to jednak wymowa jest bardzo piękna.
Niemal śpiewająca. Zresztą nasi przewodnicy zawsze oprowadzają śpiewająco, o czym ci z Was, którzy już odwiedzili naszą kopalnię, na pewno mieli okazję się przekonać. W tej chwili nie ma wokół nas żadnej grupy, wykorzystajmy więc tą chwilę ciszy, żeby pomówić troszeczkę o bezpieczeństwie, bo musicie wiedzieć, że przewodnik na podziemnej trasie turystycznej w kopalni to nie to samo, co przewodnik w budynku na powierzchni. My musimy nie tylko przekazywać wiedzę, ale przede wszystkim zadbać o bezpieczeństwo naszych turystów. Dlatego podczas oprowadzania regularnie przeliczamy stan osobowy naszych turystów. Idąc korytarzami, tunelami łączącymi komory, zwracamy uwagę na nieco niski sufit w niektórych miejscach lub nierówny spąg. A w razie jakichkolwiek problemów zawiadamiamy odpowiednie służby, korzystając z jednego z licznych, takiego jak ten tutaj, telefonosygnalizatorów. Jesteśmy w tym momencie w komorze Drozdowice. Jest to miejsce na trasie turystycznej, gdzie turyści mają chwilę przerwy, żeby odpocząć. A dla mnie to jest okazja, żeby porozmawiać z kolejnym z naszych przewodników, z Patrycją. Szczęść Boże, cześć Patrycja.
Szczęść Boże.
Ty oprowadzasz w języku angielskim. Jesteśmy już za połową trasy. Powiedz mi, skąd jest twoja dzisiejsza grupa? Jak ci się idzie, czy zadają jakieś ciekawe pytania?
Grupa jest bardzo fajna. Myślę, że większość osób pochodzi z Wielkiej Brytanii. Bardzo weseli, zadają pytania, są ciekawi, bardzo im się tu podoba.
Jesteśmy na Komorze Wisła. To jest bardzo ważne miejsce z punktu widzenia przewodników, ponieważ to właśnie tutaj kończy się podziemna trasa turystyczna naszej kopalni i to tutaj turyści decydują o tym, czy chcą już wyjechać na świat, czy chcą jeszcze zwiedzić dodatkowo ekspozycję podziemną Muzeum Żup Krakowskich. Jest tutaj też ławka, na której przewodnicy odpoczywają przed dalszą częścią swojej pracy i korzystając z okazji, że jest tutaj dwóch moich kolegów, zadam im teraz po jednym pytaniu. Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Cześć Mateusz. Powiedz mi, ile razy najwięcej schodziłeś w ciągu jednego dnia z turystami?
No, najwięcej by się tak dało 4 razy w ciągu jednego dnia, 2 to jest tak normalnie, można powiedzieć, 3, no ale 4 to jest takie maksimum, mi się wydaje.
4 to już jest całkiem dużo, biorąc pod uwagę, że trasa to nawet około 3,5 km, zależy jak liczyć, no to robi się z tego już całkiem duży dystans. Szczęść Boże Damian, a ty ile razy najwięcej byłeś na dole w ciągu jednego dnia?
Szczęść Boże, cześć. Trzy razy, mniej więcej.
3 razy. No to już też jest, to już wystarczy.
Wystarczy.
A powiedz mi, czy jest może jakaś historia związana z przewodnictwem, którą przeżyłeś, która jest jakoś szczególnie ciekawa?
Wystarczy. No, historię to przeżywam w sumie cały czas, bo poznałem tutaj swoją żonę. Pozdrawiam cię, Iza.
Praca przewodnika nie kończy się jednak na komorze Wisła. Trzeba jeszcze odprowadzić grupę turystów pod szyb i bezpiecznie wydać ich na świat jedną z górniczych wind. A jakie wy macie skojarzenia z przewodnikami? Niekoniecznie u nas w kopalni, ale też w innych obiektach turystycznych. Napiszcie o tym w komentarzu, pamiętajcie o kciukach w górę, jeżeli podobał się wam ten film i do zobaczenia w kolejnym materiale na kanale Kopalni.